Witajcie w kolejnym Undra Insights. Dzisiejszy temat: bądź dobry w jednej rzeczy. I dlaczego taki temat trochę w, może się wydawać sprzeczny, że, czy raczej niezgodny, że powinniśmy się raczej rozwijać holistycznie, szeroko, w wielu dziedzinach. A dlaczego mówię, że warto być, wystarczy być dobrym w jednej rzeczy? E, tutaj patrząc z praktyki znajomych, ale też nieznajomych, jakichś tam bardziej powiedzmy sławnych ludzi, tego typu rzeczy, jakichś tam bardzo dobrych w swojej dziedzinie, na przykład w dietetyce, nie wiem, w psychologii, czy w jakichś tam słynnych autorów książek o jakichkolwiek tam tematach, można zauważyć, że jeżeli ktoś jest dobry na przykład właśnie w dietetyce, bardzo dobry, jednym z najlepszych powiedzmy w kraju, to potem ten rozwój w tej jednej dziedzinie przekłada się na rozwój w innych. I będąc bardzo dobrym w dietetyce, możemy bardzo szybko na przykład osiągnąć wysoki poziom fotografii, tak? Czy nie wiem, w, powiedzmy w prawie jakimś tam, w znajomości prawa, w treningu, czy czymkolwiek innym. Dużo łatwiej jest tą wiedzę osiągać, dużo szybciej to przychodzi, niż byśmy zaczynali coś od nowa, tak? Czy gdybyśmy byli, nie mieli jakiejś dziedziny, w której jesteśmy bardzo dobrzy. I tak jak mówię, widać to cały czas, że rozmawiając na przykład właśnie z dietetykami, widać, że zapytam się kogoś jakiś tam, nie wiem, właśnie treningiem, to, to, to jest mocno związane, tak? Ale bardzo wiele osób mocno się na treningach zna, ale wiele osób będzie się znało czy na fotografii, czy na prawie, czy na stronach internetowych. Po prostu takie czy szerokie zainteresowania są, powiedzmy, rozwijają się potem, gdy tą dietetykę na przykład bardzo mocno studiujemy, ale wydaje mi się, że ma to największy wpływ, ma na to taki właśnie networking, poznawanie ludzi, bo gdy jesteśmy bardzo dobrzy w dietetyce, no to możemy sobie pozwolić, żeby zatrudnić na przykład najlepszego informatyka, albo pójdziemy na najlepsze szkolenie, albo ktoś z naszych znajomych, na przykład dietetyków właśnie, najlepszych, poleci nam kogoś, kto na przykład jemu stronę internetową robi. W ten sposób poznajemy takich najlepszych ludzi i dużo łatwiej nam przychodzi właśnie zgłębianie wiedzy w innych tematach, bo znamy ludzi, możemy sobie też materialnie bardzo często pozwolić na to, żeby zatrudnić najlepszych, pójść na jakieś szkolenia i w ten sposób bardzo szybko ten temat poznajemy. I jeżeli ktoś jest już bardzo dobry właśnie znowu w tej dietetyce, ma i znajomość, i ma też tutaj zdolności jakieś materialne i na przykład podejmuje sobie jakieś hobby, nie wiem, jazdę na rowerze, tak? No to może od razu zatrudnić instruktora, kupić sobie najlepszy rower, nie wiem, co tam jeszcze potrzeba, stroje i tak dalej, nie wiem, może jakieś odżywki i w bardzo krótkim czasie, powiedzmy w pół roku może osiągnąć może nie samą formę, tak, ale taką wiedzę, właśnie sprzęt i to wszystko, co jest potrzebne do rozwijania tego hobby, jak wiele osób przez dziesięć lat nie są w stanie rozwinąć, bo to, bo robią to samemu, bo nie inwestują i tak dalej, i tak dalej, mają gorszy sprzęt. I to uważam, że odnosi się do bardzo wielu dziedzin, właśnie czy do informatyki, czy do czegokolwiek, że będąc dobrym, dobrym w jednej dziedzinie, Zbierając to takie know-how też, jak, jak się uczyć, mając te znajomości, dużo łatwiej rozwiniemy się tutaj w innej dziedzinie i myślę, że tutaj ten know-how też jest bardzo ważny, bo jeżeli umiemy uczyć się właśnie tej dietetyki, wiemy, ile czasu poświęcić właśnie na jakieś tam studiowanie badań, książek i tego typu rzeczy, no to potem wiemy, jak najlepiej uczyć się na przykład właśnie prawa, czy informatyki, czy bardziej z książek, czy z, czy z, z jakichś tam badań, czy z rozmów, szczególnie dla nas, tak? Bo są osoby, które bardziej uczą się lepiej czytając, inne lepiej na przykład oglądając filmy, tak? Czy chodząc na, na warsztaty, czy rozmawiając z ludźmi. No i też znowu, jak chcemy zacząć informatykę studiować, no to piszemy do jakiegoś tam znajomego, znajomego, który jest bardzo dobrym informatykiem właśnie na przykład i on nam mówi, jaką tam książkę, od jakiej książki zacząć, czy z kim porozmawiać, na jakie szkolenie pójść. No i tutaj nie tracimy czasu na to, żeby czytać jakieś tam bezwartościowe książki, bezwartościowe szkolenia, co osoba, która nie ma tego know-how, która nie ma tych znajomości, przeważnie zacznie czytać, czy, czy właśnie, nie wiem, kształcić się w jakimś takim kierunku niekoniecznie potrzebnym. I też wiele osób właśnie w dietetyce często czyta książki, które no, uważają, że to była strata czasu później, czy chodzi na szkolenia, które była to strata czasu, tak, a później dopiero to się klaruje. No i w ten sposób, tak jak mówię, uważam, że bardzo łatwo, będąc w jednej dziedzinie bardzo dobrym, można rozwijać się tutaj w innych dziedzinach. Tutaj oczywiście też bardzo ważnym aspektem jest ogólnie te takie znajomości, tak? Jeżeli ktoś nawet by był zwykłym jakimś tam, nie wiem, pracownikiem, który w ogóle nie przykłada się do swojej pracy i nie jest w czymkolwiek dobry, ale ma jakieś tam, tam znajomości bardzo szerokie z jakichś tam, powiedzmy, kręgów, no to też będzie mu dużo łatwiej ogólnie w jakichś innych dziedzinach też się rozwijać, tak? Na pewno też ta jakość, etyka pracy, którą osoby sukcesu tutaj wyznają, że na przykład pracują więcej, czy w tym samym czasie potrafią dużo więcej zrobić, tak? Bo jakieś tam mają czy listy, rzeczy do zrobienia najważniejszych, tak? Zajmują się rzeczami najważniejszymi, nie odkładają tego na później i tak dalej. To też bardzo mocno będzie się też przekładać na to, żeby rozwijać się w innej dziedzinie, bo wiemy, jak już się uczyć, wiemy, ile czasu tutaj potrzebujemy, ile potrzebujemy odpoczynku, tak? I w ten sposób to nam też przekłada się już oprócz tych wszystkich znajomości, jakichś tam aspektów materialnych na samą naukę, tak? Jakieś innej zgłębianie jakiejś innej dziedziny i w ten sposób to nam dużo ułatwi. Także warto być bardzo dobrym w jednej dziedzinie, tej swojej ulubionej, tak? Tym, tym swojej pasji, tym, co robimy, lubimy najbardziej, lubimy najlepiej, robimy najlepiej, w tym być bardzo dobrym i wtedy, wtedy możemy dużo łatwiej osiągnąć sukcesy też w innych dziedzinach. No wiadomo, że też nie zależy nam, żeby być w dziesięciu dziedzinach najlepszym, tak? Ale po prostu możemy rozwijać dużo lepiej swoje hobby, czy jakieś tam inne poboczne dziedziny dużo szybciej i lepiej zgłębiać. Także warto mieć tą swoją pasję i warto być w tym dobrym.